Siema, z tej strony Sandra, witam was w kolejnym odcinku, a już w dzisiejszym odcinku kupimy sobie Golden Skina do El Primo, wbijemy sobie dwanaście tysięcy parków na moim drugim koncie, otworzymy sobie mitycznego Star Dropa i dużo, dużo więcej, bo na przykład pokażę wam wszystkie zmiany, które przez te miesiące się zadziały na moich kontach. El Primo King, Only Shelly, no i po prostu tych kontach, gdzie gram tylko jedną postacią, wbijam ją na max tiera, na jakieś tytuły i tak dalej. Więc po prostu dużo rzeczy mam do pokazania. A więc co? Ja już nie przedłużam tak naprawdę, stawcie lajka, suba. No i co? Mm, pamiętajcie, filmy codziennie o piętnastej dwadzieścia siedem przez cały lipiec, więc naprawdę content mocno tutaj wlatuje. No a my lecimy, tak? Zaczynamy, proszę Państwa, sobie w sumie zgarnę jakieś tutaj darmowe nagrody. Okej, zaczynamy od otworzenia mitycznego Star Dropa. Obstawiałem sobie meczyki, no i udało mi się trochę dosyć dobrze wytypować te mecze. No i mamy też między innymi za to mitycznego Star Dropa. A więc mamy mitycznego Star Dropa, którego sobie jeszcze nie otworzyłem, a więc teraz go sobie otwieramy. Liczę tutaj na gadżet jakiś, liczę tutaj na gadżet albo na skinka. To są dwie rzeczy, które chcę, nie chcę parę punktów. Uwaga! No kredyty, I will take that, I will take that. Sława Słoneczna dwa. Mocno leci, mocno leci, a więc naprawdę spoko. W ogóle widzowie, jeśli macie powyżej osiemdziesięciu tysięcy parków, wbijajcie do klubu Luka T M, zwolnimy jakieś miejsce. Jest jakiś ziomek sześćdziesiąt siedem, możemy go wywalić. No i właśnie będzie miejsce, żeby dostać się do topki klubów, ponieważ jesteśmy osiemdziesiąci siódmi w Polsce. A więc naprawdę rywalizujemy. Myślę, że top pięćdziesiąt możemy dobić nawet w tym sezonie. A więc ja właśnie tutaj wywalam tego zadymiarza. Chociaż on ma mastera. Może tego? Ten ma prestiż, kurde, nie wiem, bo t-, też chcę oczywiście jakichś fajnych gości do grania. No chyba tego wywalimy, szczerze mówiąc. No, trudno, ale jeśli ktoś ma powyżej osiemdziesięciu tysięcy pucharków, wbi-, o Boże, wbijajcie s-, śmiało, bo naprawdę lecimy po te top pięćdziesiąt, potrzebujemy tego top pięćdziesiąt do życia. Mamy w ogóle gościa, co jest top sto Polski, też ten, e, W jedenaście, mamy Tube Trainer, co ma dziewięćdziesiąt dwa tysiące pucharków. Ja mam aktualnie osiemdziesiąt dwa, ale też będę puszował troszeczkę wyżej. Jak sami widzicie, brakuje mi osiem pucharków do bicia dwunastu tysięcy pucharków właśnie na moim drugim koncie, a więc to jest druga rzecz, którą sobie dzisiaj zrobimy. No i oczywiście lecimy sobie już na solo, jakimś tam Korneliuszem. Na tym koncie w sumie głównie to ja się rozgrzewam, a więc, y, tutaj za dużo nie gram. Rozgrzewam się przed jakimiś meczkami i też sobie gram czasem chillowe gierki, tak o, na lołach. No a więc co, no a więc co? E, mamy właśnie jedną gierkę do tej, w sumie dość sporo już to jest pucharków, ale ja na głównym koncie oczywiście mam dużo więcej, ponieważ mam osiemdziesiąt dwa tysiące pucharków, nawet prawie osiemdziesiąt trzy. No więc to jest nieporównywalnie więcej, a my tutaj sobie rozwalamy tych ludzi, bo to naprawdę w sensie Nie sądzę, żeby tu, były, tu byli jacyś ciężcy przeciwnicy. Myślę, że go dojedziemy na luzie. Chyba, chyba, chyba. Ajajaj, dobra, ciężkie, ciężkie to było. Mógłbym zginąć, mógłbym zginąć, ale naprawdę on ma chyba siódmą moc albo ósmą, a więc nie jest to też jakaś jedenasta moc. Wydaje mi się, że git, wydaje mi się, że git. No nie ma co tu komentować tak naprawdę. E, co? Kolejną rzeczą, jaką zrobimy, to proszę Państwa golden skinek do El Primo, bo to jest w sumie main taką rzeczą, jest to na miniaturce, w tytule, a więc po prostu to trzeba zrobić, to trzeba zrobić i właśnie to będzie kolejną rzeczą, jaką zrobimy, tylko szybko sobie tutaj właśnie rozwalimy tego kroła, tego. Dobra, Jezu, jakiego ja mam aima słabego, tego Draco, no i mamy top trzy, no i tak naprawdę w tym momencie, nie wiem, no. No i tutaj walczą, no i proszę Państwa, double frag. To było bardzo proste, no ale to jest jakaś dwunasta ranga czy coś takiego, dwunasta ranga dokładnie. A więc w tym momencie dobijemy dwanaście tysięcy pucharków, jeszcze musimy otworzyć właśnie Angelic Dropy, bardzo fajne, może, może jakiś, nie, mit, no spoko, i tak to jest mit. Mam właśnie taki spray. Ostatnia lina obrony, starcie, jeszcze mamy jakiś rekord, okej, niesamowite. No i mamy dwieście blingu za wbicie dwunastu tysięcy pucharków. Myślę, że gdzieś za około dwa miesiące wbijemy trzynaście, trzy miesiące, nie wiem ile nam to zajmie, ale w tym momencie lecimy sobie na moje konto El Primo King, gdzie gram tylko El Primo i zobaczcie, co tu jest. Widzicie to? Golden El Primo. No jak sami widzicie, kupiłem sobie właśnie tego złotego El Primo. Brakuje nam tylko trzech skinków do El Primo. Potrzebujemy trochę blingu i gemów, niestety. Mamy takie coś, ale niestety tego nie możemy odebrać. E, życie. No i co? Mamy jakieś końce darmowe. I w sumie widzowie teraz napiszcie w komentarzu, czy my mamy te końce oszczędzać i po prostu tak o, jak wyjdzie coś nowego do El Primo, na przykład jakieś coś nowego. Czy mamy na przykład, no, co mam robić z końcami? Czy mam maksować inne postacie, czy po prostu okej, ten El Primo. W sensie, nie wiem, czekać z tymi końcami. Bo mógłbym też maksować inne postacie, ale tak naprawdę tu mam jedynie dziewiątą moc na Darylu, bo ją rozdają za free, tak? No i co? Może byśmy zrobili push na jakieś tysiąc dwieście, trzysta El Primo? Napiszcie w komentarzu, co o tym myślicie, bo naprawdę myślę, że to jest giga ciekawa opcja. Nasz klub. No i tak on się prezentuje w tym momencie. Trochę te konta są nieaktywne. Dzisiaj wam je wszystkie pokażę też na filmie. Mamy sześć kont: El Primo, Barley, Nita, Shelly, Colt oraz Poco. I tak naprawdę ja nie mam tych wszystkich kont, do niektórych utraciłem dostęp, ale mam El Primo, Nita, Shelly, Colt i do Poco ani Barleya nie mam dostępu. Ale Only Barley jest w ogóle wbity Barley na tysiąc.
Dobra, bo ogólnie za tymi niektórymi kontami to nie są niektóre moje konty. Jest taki widz, co się nazywa chyba Alex coś tam. No i on właśnie robił Barleya, Poco, no i chyba Nitę. Do Nity mam dostęp, ale do Barleya i Poco właśnie nie mam dostępu. No i co? Bardzo fajnie, bardzo fajnie. Mamy kolejne konto wbite tutaj Barley na tysiącu pucharków, a więc mamy El Primo, Barley, Nita i Shelly. Cztery konta na tysiące pucharków. Jeśli ty, widzu, mainujesz jakąś postać, coś, możesz stworzyć nowe konto, yy, zagrać sobie tam kilka gierek, coś podobijać i grać tylko na postaci, na przykład, nie wiem, mainujesz stary Karla, to zagraj tylko na postaci Karl, no i wtedy wpuścimy Cię do klubu Brawlers, będziesz na odcinku, a więc ogólnie tak to wygląda. No i co? Git, myślę, że git. Możemy przejść do kolejnego konta, czyli Only Shelly. No i co? Tutaj tak naprawdę dużo się nie zmieniło. Mamy Silver Shelly, zbieramy na Golden. W sumie ostatnio kupiłem chyba na odcinku. Mm. No i mamy tak naprawdę bardzo mało tych skinków jeszcze tutaj innych, które moglibyśmy wziąć do Shelly. Mamy bardzo też mało blingu. Jak sami widzicie, trzeba te trzy skin to jest piętnaście tysięcy blingu i tak naprawdę tylko złota Shelly. No i tyle z tych skinów, co się da zdobyć teraz. Możemy sobie w sumie kupić płaczącą emotkę do Shelly. Nie wiem dlaczego, trzeba to po prostu te emotki kupować wszystkie i tak dalej. Po prostu. No i co? No tutaj nie ma za dużo do pokonania, nic się nie zmieniło, na rekordzie było też tysiąc sto. Ej, w ogóle widzowie, wyszedł, proszę Państwa, yy, film, który nie, w ogóle nie opublikowałem go nigdy, gdzie wbijam na Shelly tysiąc sto, a więc może byście chcieli zobaczyć taki film bonusowo, na przykład pierwszego sierpnia na koniec daily. Nie wiem, napiszcie w komentarzu, lecimy na kolejne konto. Kolejne konto będzie to, proszę Państwa, Only Nita, no i na koniec pójdziemy na konto Colta. No i Only Nita się prezentuje tak. Yy, tutaj tak naprawdę chyba to konto jest najgorsze, ma najgorszy jakby ten. Ma bardzo dużo skinków Nita niestety. Mamy trochę blingu. Myślę, że możemy sobie jakiegoś skina kupić. Dobra, ja bym kupił chyba Nitę Koale, a więc kolejny skinek na tym koncie. A, bo widzowie, dla tych, co nie wiedzą, dążymy do tego, żeby kupić każdego jednego skinka do, do tej postaci, o której jest to konto. Wymaksować ją oczywiście, kupić każdego jednego Gearsa, Hypercharge'a, no i srebrny i złoty skinek, a więc tak to wygląda. Coinsy się naprawdę przydają na tych kontach, bo na, na przykład kupiliśmy złotego El Primo, srebrną Shelly, no i właśnie zbieramy powoli na tych kontach na jakieś inne skinki. Nita nie była w ogóle puszowana, aha, była jednak puszowana trochę powyżej tysiąca, nawet nie wiedziałam, że ktoś na tym koncie grał. E, tysiąc czterdzieści ileś tam było rekordu, no dobra, no nie wiedziałem nawet, że tu te konta są jeszcze aktywne, że ktoś tutaj gra na tych kontach. <clears throat> No dosyć spoko. Yy, I co? Jak chcecie jakieś odcinki właśnie zbijania tysiąc sto, tysiąc dwieście, możemy tak zrobić, możemy tak zrobić na luzie. No i przechodzimy do ostatniego odcinka, Boże, ostatniego konta Mortis Master King.
Miało to być konto Mortisa, ale jest to konto Colta. No i co, to jeszcze nie jest wbity ten Colt na max tiera, ale na razie tutaj jakoś nie ma za dużych postępów. Chilluję się trochę tutaj na tym koncie. Za dużo nie gramy, ale mamy anielskiego Stardropa, końce bym przyjął tutaj. Albo emotkę, świetnie, naprawdę. Animacja, no niestety musimy ją obejrzeć. Cut. Hmm. No i co, na pewno to konto jest najgorsze, bo jest najnowsze, a więc tu jeszcze nie zebraliśmy prawie żadnych rzeczy. No ale możemy sobie w sumie wbić tutaj, no i na przykład zakupić, nie wiem, taką emotkę. No trochę szkoda, bo niestety na tym koncie, proszę Państwa, yy, no Colt ma bardzo dużo skinów, a więc no trochę to zajmie maksowanie tego konta. No ale spoko, mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał. Jeśli tak, nie zapomnijcie o łapce w górę, subskrypcji na tym kanale, a ja dodaję jedną osobę do znajomych na tym odcinku, ponieważ jak oglądałeś, jak oglądałeś do tego czasu, no to jesteś spoko widzem, a więc no. <laughs> Cut, totalny cut, wszystko. No i co widzowie, to było na tyle na ten odcinek, bez trochę nie ma kontentu, więc musiałam nagrać taki troszeczkę dziwniejszy odcinek, ale tak myślę, że pokazanie tych kont jest bardzo fajną rzeczą, no i też chciałem pokazać Wam, jak kupiłem Golden El Primo, czy też wbić dwanaście tysięcy pucharków. A więc naprawdę spoko. Oczywiście widzowie, tu tak, proszę Państwa, wygląda na tych kontach, że to jest moje I D w tym momencie. Możecie dodawać na wszystkich z tych kont, które do tej pory Wam pokazałem, więc wysyłajcie zaproszenia, wszystkie zaproszenia będę przyjmował. Oprócz tego, jeśli napiszecie w komentarzu słowo sandał, nie wiem, w cudzysłowie albo coś takiego, żebym zobaczył, że na pewno to nie jest, nie wiem, przez przypadek czy coś, no to, proszę Państwa, daję Was na mój główny konto, na którym mam osiemdziesiąt dwa tysiące parków. Proszę Państwa, pokazuję Wam po kolei właśnie I D, żeby mnie dodać do znajomych na tych wszystkich kontach. A ja mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Jeśli tak, zostawcie lajka, suba. No i proszę Państwa, widzimy się jutro o piętnastej dwadzieścia siedem.